Cześć, tu Oluś i Tatuś. Dzisiaj mamy wielką, najpierw takie coś, gazetkę,
Tylko słabo widać, bo świeci nam światełko.
ale jeszcze mamy tą,
Mamy mega zestaw. Przyleciała do nas wielka paka.
jeszcze od widzów. Pozdrawiamy tych widzów.
A, pozdrawiam. To najpierw pozdrowienie. Najpierw pozdrowimy naszego widza, który przysłał nam te Zingsy z czwartej serii, których nie mieliśmy.
Te Zings.
Bardzo Ci dziękujemy, Tomeczku. Jesteś super. Super. Buziaczki, żółwiczki, piąteczki do Ciebie. No przyjmij piątkę z Tomeczkiem. No ale nachyl się, no co to za piątka? To ma być piona. No. A tak jest. I jeszcze, jak pozdrawiamy? To bo prosiliście mnie, czasem zapominałem, a czasem nie zapominałem, tylko coś mi wyleciało z głowy. Pozdrawiamy Tymka. Znaczy Tymek to to wysłał, nie Tomka, tylko Tymek, przepraszamy. Tymek wysłał nam to, Tymeczku. Przepraszamy, Tymusiu, to od Ciebie dziękujemy Ci. Tymek brał udział chyba w dwóch naszych konkursach. W jednym chyba nawet wygrał, a może w dwóch wygrał? Chyba w jednym wygrał. Tymeczku, pozdrawiamy Cię, dziękujemy Ci za te Zingsy. Pozdrawiamy Tomka, to Tomek pisze z konta siostry. Często pisze, czasem marudzi, ale pisze. Za co dziękujemy.
A i widzowie, dzisiaj będziemy tą wielką pakę i może troszeczkę tego otwierać narzędziami.
No. Znaczy, to też otworzymy dzisiaj. Narzędziami. To może nie narzędziami, ale tą skrzynię dzisiaj Olek otworzy narzędziami.
Ale to tylko troszeczkę tutaj tak rozetnę tym.
Dobra, troszeczkę tak rozetnie tym, ale nie skończyliśmy jeszcze pozdrawiać.
A.
Czyli Tymku jeszcze raz. Dziękujemy za super Zingsy. Piąteczka dla Ciebie. Przyślij piątkę Tymeczkowi. Tomku, pozdrawiamy. Cibi YouTube, czyli Cibi YT, pozdrawiamy Cię. JTJPL4D, pozdrawiamy Cię, dziękujemy za promocję naszego kanału. Jesteś super, jesteś wielki, zajrzyjcie do niego. Pozdrawiamy również Szymona Pro, zajrzyjcie też do niego, nie pamiętam co on tam ostatnio wrzucił.
Wow, wow, wow.
I Max Rebo, który na YouTubie ma taki link, wiecie jaki? Gwiazdka, podkreśnik, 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 gwiazdka. Nie wiedziałem, jak go pozdrowić, więc on mi napisał, jestem Max Rebo, pozdrawiamy Cię. Okej, szkoda gadania. A, zaraz, zaraz zaczniemy.
Więcej otwierania.
Poczekaj, jeszcze tylko jedną rzecz ważną.
Taką.
Co mają widzowie zrobić? Bo potem zapominam, łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczkę.
I wiecie co? Super Zingsy mamy, dostaliśmy wielką pakę.
Jeszcze inne rzeczy tam nie powiemy.
Są inne rzeczy, które będą na nagraniu, ale powiem wam w sekrecie, że jest tam
Ale te nagranie będzie jutro.
Jutro będziemy nagrywać, a kiedy wrzucimy, zobaczymy. Ale chcieliśmy wam zdradzić jedną tajemnicę. Jest tam wśród nich jedno coś superowskiego od Lotowskiego, zestaw, który już mamy, prawda? Taki, wiesz o czym mówię?
No wiem, ale najczadowskie to jest chyba to.
Tak, ale tam to też jest czadowe, bo wydaje dźwięki. Ale to już...
Ale to jest też czadowy, ten zestaw jest.
No tak, ten zestaw drugi też jest czadowski, ale to otworzymy na następnym nagraniu. Ale chciałem coś powiedzieć innego, poczekaj, możemy.
Ale tatuś, to możemy to zaczynać?
Chciałem tylko jedną rzecz ważną powiedzieć, Olusiu.
Jaką?
Że, słuchajcie moi drodzy, że ta rzecz, którą już mamy, co chcę z nią zrobić? Czy na przykład chcesz zorganizować jakiś szybki konkurs, że oni dostaną ten zestaw? Na przykład widzowie, czy chcesz na przykład, żeby dostał twój największy fan i przyjaciel Szymek, bo już masz?
Nie.
Czy na przykład chcesz
Ale nie, ja chcę zostawić u mnie.
zostawić u mnie? Na pewno nie zostawimy, bo dwa takie same są niepotrzebne, a Bóg kazał się dzielić, ale ja ci znajdę.
Ale ja nie wiem, gdzie mam ten zegarek.
Nie zdradzaj! Nie było tego. Cofniemy. Zagłuszę to, zrobię pip, jak on powie co. Okej, dobra, Olusiu, zaczynamy otwieranie, ale to powiedz, to co, będziesz wolał zrobić konkurs a propos tamtego, czy dać swojemu przyjacielowi Szymonkowi?
Tak, ale... Nie wiem.
Zastanowisz się, to oglądajcie nas następny odcinek, bo może coś poleci do was.
No to tak. Już otwieramy.
Dobra, otwieramy. I wiecie co? Coś ważnego, bo musimy to powiedzieć. Poczekaj, Olusiu. Zaraz zaczniesz dalej rozbrajać. Ma trzech Super Zingsy, specjalny Mr. King, megafon po polsku, a on się nazywa Mega Voice. I tutaj jeszcze od Lotoski, Superoski, Emergy, czyli dzwoneczek. Emergency. Okej. Zaraz wszystko wam pokażę.
Ale najpierw zaczynamy od postaci.
Od postaci to daj mi jedno. Postacie. Zingsy. Super Zingsy rządzą.
W sumie nawet 4 za postacie.
I to jest zestaw z piątej serii.
Potem Piesiu.
No nie wiem.
Wydaje mi się, że tak, bo on jest jeden z najnowszych.
No chyba tak. Daj figurki.
Daj figurki. Która Ci się najbardziej podoba? Mr. King, Megafon czy dzwonek?
Ręce, pędzel, w której ręce?
To nie zapominajcie o dzwoneczku.
Medi, Medi, Medega.
Medi, Medi, Medega. Czyli, który jest najfajniejszy?
Mede, Mede.
O, narzędzie nam spadło.
Jakie? A piła.
Piła. Dobra, Olusiu, bo to za długo nam trwa. Wyciągamy. O! Wow!
A gdzie autko?
Zaraz montujemy, zaraz go poszukamy. Zobaczcie, jaki czadzior, zaraz się będziemy tym wszystkim bronić.
Uuu.
Ale na razie nic nie naciskaj, nic nie rób. Zobacz, jest taki, to jest pierwsza część. Druga część czaderska. Kolejny pojazdzik mamy z Zinksiorowski od Lotowski. Prawda, Olusiu?
Tak.
I ta kula się wyciąga chyba.
Oj.
Zobacz, wyciągnij, możesz wsadzić tam jakiegoś Zingsa.
Nie, nie Zinka, dwa Zinksy.
Dwa Zingsy wchodzą, ale tam pokazuj, nie mi, tylko widzą.
O proszę, dwa Zinksy mogą wejść.
Dwa Zingsy. A tutaj jest całe wszystko, zaraz tu <clears throat> Nie cię, ale gać, to będzie czaderskie.
I to jest dla nich.
Co na razie Ci się najbardziej podoba w tym zestawie? Zaraz wszystko przetestujemy. Łomatko i córko, jest broń, jest wciągarka. Wciągarkę montujemy tutaj.
No tatusiu, bo ja nie wiem, jak to wsadzić.
Zobaczcie, poczekaj. No ale to tak jest, to nie wsadzasz tego tak mocno. Tak, tak jak było, tak.
Tu? Ale tu?
Tak, kochani. Patrzcie, zobaczcie, tak jak jest.
Tak jak jest, ale one mogą wydać.
No ale o to chodzi, bo one wypadają, bo to one są zaraz wszystko zobaczysz, kochanie.
A.
Poczekaj, jeszcze nie wkładaj, jeszcze nie wkładaj, postaw. To ja już tu spuszczę.
Tarkę.
Zobaczcie, jest wyciągara, którą wciągamy i wypuszczamy.
Jeszcze troszeczkę. No już.
Ale zaraz musimy skończyć całość, no bo to zaraz się będziemy tym bawić, Olusiu.
Ale nie wciągaj.
Ponczusiu, ty mój, bądź grzeczny. Ten zestaw nazywa się Heroes Headquarters.
No to nie jest więzienie.
To jest więzienie, tu pilnują, tu jest, zobaczcie, tu siedzi Mr. King.
Pokaż.
Nie, nie dobrze mówię, tu siedzi tutaj Mr.
Nie siedzi.
King i tu jest takie, że on wtedy ucieka.
A.
Więc tutaj, zobaczcie, poczekaj kochanie, tutaj pierwsza rzecz czaderska, robi się wybuch i oni chcą uwolnić Mr. Kinga, jakieś łobuzy weźmiemy jakieś zinksy. Zaraz wszystko wam pokażemy, tak Olusiu?
Tak.
Dobra, teraz ja muszę zamontować ostatnią rzecz, czyli... Ale czadzior.
Buła.
Gdzie to zamontować? Ktoś wie, to zamontować. Nie wiem dlaczego.
Czy doszło?
I tak mi tak.
Poczekaj chwileczkę, kochanie. Tutaj doszło jeszcze punkt dowodzenia i zobaczcie, tu się przesuwa. Nie wiem, czy to widać.
O.
Nie widać, ale zobaczcie, poczekajcie. Tu przesuwamy i wysuwa się nam nawigacja, gdzie kto jest. Jest czadersko, odwrotosko. Widziałeś, Olusiu? Teraz tobie pokażę też. Widzisz, tu wysuwasz. I nadajnie, bo to jest ucieczka.
No widziałem już. Ja chciałem ci pokazać.
Chciałeś mi pokazać, to najpierw musiałem zamontować. Okej, to teraz Olusiu, Ponczusiu, wjeżdżaj, ładujemy, przyjeżdżaj.
Tuś. Ale tylko tatuś.
Aha, musisz zamknąć, tak, zamykamy.
Ale tylko, bo ja chcę tam...
To daj, ja ci pomogę. Już udało ci się, Mr.
Nie.
Kinga?
Nie, w ogóle mi się nie udaje.
Ale to ja ci pomogę. Montujemy tutaj do jego więzienia. Widzisz, tu jest krata.
No widzę.
Zobaczcie, tu jest krata. I oni będą tutaj, zabawa polega na tym, że złoczyńcy chcą go ukraść. Znaczy ukraść, uwolnić. Tu zamykamy. Potem będzie łobuziaki złoczyńca.
No taki złoczyńca na przykład.
Ale teraz do pracy, moi drodzy rodacy.
Ale to tylko odwróć, odwróć.
O, teraz się bawimy. Nie, kochanie, bo musisz patrzeć sobie tu, tak żeby widzowie widzieli, tak? Później się... Kochanie, dobrze?
Tak, ale ja tu muszę zaczepić.
Dobrze, to zaczepisz, okej. Wrzucamy. Uwaga, na razie dwóch tych tu dostaliśmy. Wjeżdżaj! Olusiu, hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Dobra, jedziemy na górę. Nie, bo to trzeba wjechać tyłem, mój drogi.
Ale pokaż.
A wiesz czemu tyłem? Bo potem tu jest, jeszcze zapomniałem.
Ale tatuś.
Tu jest coś czaderskiego, że wystrzeliwuje jak jest pościg.
No wiem.
Ale za chwilkę, bo będziemy teraz się bawimy.
Mhm, no to, ale ja chcę zabawię, że oni jadą.
No <laughs> to zaraz jadą. Najpierw musimy zaczepić. Wciągnij ich na górę, bo to nie tak się wszystko odbywa.
Ale w którą stronę?
Ale w tą. Musisz mnie, kochanie, wstań, kochanie, wstań.
Tą?
Wstań, Oluś. O, dobra, wjeżdżamy na górę. Wszystko ci, Olusiu, wytłumaczę. Super. Teraz oni się Nie, nie spuszcza się.
Ale troszeczkę.
Poczekaj, kochanie. Teraz oni mogą tu wyjść. A nie, teraz nie wyjdziemy. Wychodzimy, chodź do pracy, przyszliśmy do pracy. Poczekaj.
Tylko daj tego megafona, tak?
O, spadłem na głowę. O, matku boska, Częstochowska. Trzymaj. A nie, ty chcesz megafona? Gdzie stawiasz dzwonek?
Dobra, mogę być tym.
Dzwoneczkiem będziesz, okej, superosko.
Tym będę.
Tym będziesz, zobaczcie, on tu stawia.
Monitoria, monitoria.
Monitoria, a ja będę tu pilnował tak jak jest na rysuneczku. Ale pójdź na chwilkę, Olusiu.
Ja jestem tutaj i pilnuję do, że jakby ktoś chciał ukraść.
No taty, daj, daj. Ha, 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 ha.
Okej.
Ukradnę Mr. Kinga.
Nie dasz rady. Uwaga, alarm, alarm, alarm. Dobra. I teraz naciskasz. Łubudu. Zobaczcie, poczekaj. O, a spadł. Dawaj, no naciśnij.
Nie mam dynamitu, muszę się wrócić.
Dawaj. Wróć się po dynamit.
Już zaczepione.
Zaczepiony. Naciskaj.
Oj, już.
Ło. No, tak jest, ale nie, jeszcze raz.
Wow.
Musisz nie trzymać tu z tej strony, żeby nie nacisnąć, nie przytrzymywać. O, uwaga, 3, 2, 1, a najlepiej to zrób z tej strony, żeby widzowie widzieli.
Stay.
O, uwaga.
Daj, daj.
Wybuch. Ho, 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 Mr.
Daj, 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 daj.
King!
Uwolniłem cię.
Uciekaj.
Awansuję cię.
Awansuj, ale teraz alarm, alarm, skakujemy i go gonimy. Patrz, oni teraz skakują.
Jestem awaryjnym pomocnikiem.
Dobrze, pilnuj, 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 bo on nam tam ucieka, Mr.
Co się dzieje, co się dzieje?
King.
O!
Teraz, Olusiu, teraz musisz zwolnić, kochanie. Teraz patrz, robimy tak, nie, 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 nie. Teraz zobaczcie, jest taka wajcha.
O!
Teraz tą wajchę musisz popchnąć do przodu.
No to dobrze, dobrze.
Popchnij. Nie trzymamy rączkami. Poczekaj.
Jak rączkami nie trzyma, to ja mam nosem?
<laughs> Spuszczamy. O, poczekajcie, bo to ma być tu. Uwaga i teraz zobaczcie. Teraz pociągasz, puszczasz.
Wow.
A co, czemu to nie leci? Wow, patrz, widzisz, od razu wpadli do auta i teraz robisz co? Zobacz, tu w stronę widzów wystrzeliwujesz im. Tutaj mamy guziczek z boku i goni.
Daj
Oni uciekają już tu. Wow, coś nie poszło. Jeszcze raz nie naciskaj teraz. Nie naciskaj.
poczekaj. Już?
Nie, poczekaj, już wiem co. Dawaj, teraz.
<laughs> Aż telefon uderzyło.
Dogoniliśmy ich, ale tu jest jeszcze jedna rzecz.
O, zobacz, tatuś.
Co? A, zobacz.
Koralskie żmije.
Koralskie żmije. I zobaczcie, tutaj jest kluczyk, tu się chyba otwiera.
Pokaż.
Tylko nie wiem jak, poczekaj. Nie mogę otworzyć. A może to się otwiera, jak to jest zamknięte? O, nie. A, bo tu jest jeszcze, zobaczcie. Jest taki, że tu go, widzisz, tu go się wkłada, wtedy się go tu zamyka, a jak chcemy go spuścić, to pociągamy tu na dół.
Pokaż. Ale tu.
To jest tylko taka atrapa. A jeszcze jest jedna rzecz. Tylko jak to się, czy to się otwiera?
Jaka?
Moi kochani mili, tak jest. Można w ten sposób.
Ale to ty dasz autko, dasz autko.
Proszę, autko. Oni uciekli czy nie uciekli? Nie no, czadzior. Jak podoba ci się ten zestawik?
Bardzo, tylko poczekaj, tatuś.
Uważasz, że... O, uważasz, że jest najfajniejszy, ale nie tędy się go pakuje. Patrz, tu go pakujesz. Cyk i wkładasz go od dołu.
Wkładaj. Subcio. I teraz ciągam.
Op.
Jaki jestem cwany lys!
O już.
Okej, na chwilę zostawiamy. Czaderski ten zestawik, prawda, Olusiu?
Jeszcze raz, ale jeszcze mamy do otworzenia.
I jeszcze mamy do otworzenia, ale zanim zaczniemy, to tylko szybko powiem. Pamiętajcie, jest tu wciągareczka, wyrzutnia kuli.
Tatuś, tylko mogę tak troszeczkę spróbować tym?
I już możesz, a ja tu będę objaśniał. Strzelnica, znaczy strzelnica, armatka do ochrony.
Tatuś.
Tutaj jest tajne wysadzenie więzienia, znaczy drzwi, czy tam ściany.
Tatuś.
Poczekaj, Olusiu. Ściany, żeby mógł uciec Mr. King. I wystrzeliwanie autka jeszcze.
Zobacz. Otworzyło trochę.
No dobra, okej.
Taką dziurkę zrobiło.
Czaderski ten zestawik, jedziemy dalej, Olusiu, Ponczusiu. Dawaj. W tym zestawiku, poczekaj.
Zaczniemy od saszetek.
Jest książka, nie wiem, czy ktoś z Was ma, książka do kolorowania. A Oluś, ty bardzo lubisz kolorować, prawda? Ostatnio kolorowałeś akurat inne rzeczy, ale nie mówimy jakie. Zobaczcie, są różne i są, widzę, zagadki i inne.
Oj, tatuś.
A kto to jest? Rakieta? Nie, to jest rakieta? To jest rakieta.
Pokaż, pokaż.
Mhm.
Tak, rakieta.
A rakieta była z której serii?
Tatuś ma piąta.
No tak, bo przecież to jest piąta seria, jest nawet napisane.
Piąta chłopie. Ale tatuś, mogę już otwierać?
Ja ciućma. I otwieramy, jak zwykle, otwieramy trzy paczuchy. Pewnie będą powtóry, więc lądują na konkurs, który się cały czas odbywa, na najpiękniejszego, już Wam zdradzę, co?
Powtóra. Powtóra. Powtóra.
Był konkurs, że mieliście zgadnąć, jaka postać, ją narysować i wysłać do nas na maila.
I kolejna powtóra.
Olusiu, powiesz, co to za postać była? Możemy już, myślę, zdradzić widzom. Konkurs trwa do 1 grudnia, czekamy na rysunki Mr.
Mr. King i powtóra. I powtóra.
Kinga, tak jest. Czyli trzy powtóry lądują, bo będą trzy nagrody. Te wszystkie powtórki, co były z ostatnich odcinków,
Ale akurat to nie ląduje, bo to jest nowe.
to jest nowe i to dostaliśmy i to nie ląduje.
I to.
Jak coś się dostaje, to się nie oddaje, tak? Okej, zapomnieliśmy znowuż powiedzieć.
Oj, tatuś, tylko gdzie jest strzała? A tu.
Tutaj jest, kochanie.
No to włóż ją.
Dobra, włożę, ale musisz powiedzieć, o czym zapomnieliśmy. Znowuż będziemy mieli pewnie mało łapek w dół.
Powiedzieć o...
Znaczy mało łapek w górę. Nie dawajcie łapek w dół, bo ostatnio niektórzy dają łapkę w dół, nawet jeszcze filmiku nie ma, już nam dają łapkę w dół. Potrzebujemy jak najwięcej łapek.
W górę.
I jeszcze raz jak najwięcej łapek, nie, jeszcze raz najwięcej jak łapek.
I w górę.
A krzyknij najgłośniej jak potrafisz, najwięcej łapek w górę. Uwaga, łapki w górę, na 3, 4 krzyczymy razem. Uwaga, kto głośniej, uwaga. 3, 4, łapki w górę!
4.
O wow. Okej, i oczywiście jeszcze subskrypcję. I co jeszcze? Dzwoneczek.
Dzwoneczek.
Czy pozdrawiasz tym razem na koniec jakiegoś znanego youtubera?
To tam jakiś ten...
Wiesz.
Dobra, później. No.
Pozdrawiam youtubera Matrunera.
No, jakiego? Matruner. A ja dzisiaj wyjątkowo też pozdrowię. Pozdrawiam Blowka. Fajny, sympatyczny, pozytywny człowiek. Pozdrawiamy. Pomachaj, Olusiu.
Pa, pa.
Papa, dziękujemy. Przepraszamy, że trochę Oluś bardziej do siebie, ale taki jest zafascynowany, bo jest super zestawik.
Tak.
Musi pamiętać, że to otwiera dla was, prawda?
Tak.
No ale tak się mu podoba strasznie. Chyba że ja będę otwierał sam, a potem ty się będziesz bawił. Co ty na to?
Nie.
A wy, jak chcecie, żebym otwierał sam, dajcie 10 tysięcy łapek w górę.
Nie.
Na pewno tyle nie zbiorą, więc nie bój żaby, będziesz otwierał. Bo to jest kanał. Jaki? Jaki to jest kanał? O!
Padaj.
O!
Żartuję. Oluś i tatuś.
Spadaj, ale do kogo powiedziałeś spadaj? Do Mr. Kinga.
Do tego Zingsa.
Do tego Zingsa, bo on spadł nam i powiedział: Olek, spadaj. Nie mówi się tak nawet, ale w zabawie nic nie szkodzi. Czyli trzymajcie się cieplutko, papatki. Hej, hej. Buziaczki, wyślij buziaka.
Pa, pa.
Buziaka wyślij.
Pa, pa.
Piąteczka. I a żółwika przybij.
Już. Pa, pa.
To pa, hej, pa, hej!